Wiele tygodni przygotowań, ogromne zaangażowanie młodych aktorów i okazja do spotkania miejscowej społeczności. Mieszkańcy Wronina wzięli udział w jasełkach przygotowanych w miejscowej szkole.
Dzisiaj będziemy przedstawiać jasełka, które organizujemy co roku, tak na przemian z Mikołajem, raz jasełka, raz Mikołaj. Mam nadzieję, że nasze dzieci tutaj pięknie się zaprezentują, wcielą się w swoje role. <laughs> Taką mam nadzieję, że zaprezentują te swoje umiejętności wokalne, recytatorskie, artystyczne. No a rodzice, mam nadzieję, że po raz kolejny przeżyją tą historię Maryi, Józefa, Dzieciątka Nowonarodzonego i tak jakoś, nie wiem, wprowadzimy ich może w ten taki nastrój świąteczny, oczekiwania na Boże Narodzenie.
Józefie, czuję, że czas narodzin nadchodzi. Spójrz tam za miastem nad górami, widzę gwiazdę, kręci się, kręci się, wyruje. Może drogę nam wskazuje. Pójdźmy w tamtą stronę. Boże, oby tam było miejsce nam przeznaczone.
Przygotowania to jedno, występ to drugie, są to też bardzo malutkie dzieci, więc gdzieś tam ta trema jest u nich większa i też jakby często do rodziców uciekają, więc zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. To jest też dla dzieci dużo jakby utrwalenie tych wiadomości, bo same jakby takie suche fakty, gdzieś tam czytane czy oglądane jakiegoś filmu, to nigdy nie jest to samo, co odtwarzanie takich scenek, gdzieś to tam się wszystko utrwala tym dzieciom, jak również to jest po prostu edukacyjne dla tych dzieci, tak? Uczą się krótkich tekstów, śpiewają bardzo dużo, więc to jest takie też umuzykalniające.
Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu?
Dzieci z wielką ochotą przygotowywały się do występów, które stały się już tradycją.
To już jest tradycja, kultywujemy ją od lat po to, aby zacieśnić współpracę między szkołą, między środowiskiem lokalnym. Jest to okazja do spotkania się rodzin, to jest dzień wolny od pracy. Rodzice czy też dziadkowie mają czas, żeby przyjść i obejrzeć swoje wnuki i miło spędzić w popołudnie w tym przedświątecznym czasie.
Przedstawienie przyciągnęło wielu mieszkańców, którzy podkreślali, że to znakomita okazja do spotkania.
Oczywiście się ludzie spotkają z tego terenu, jakby powiedzieć, z naszych stanów. No i co więcej, to jest do ludzi, przez ludzi robione i trzeba też ich docenić, ta praca, co wykonują, nie?
Ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli. Nie było miejsca dla Pana Boga w Betlejem w żadnej gospodzie i narodził się Jezus Zbawiciel w stajence, ubóstwie i chłodzie.
Każdy widać fajnie się przyłożył, naprawdę rodzice zawsze dobrze się przykładają, zawsze można na nich liczyć.
Zawsze panie również bardzo y, super przygotowują, zawsze są ciekawe występy. No, warto przyjść. Y, Często się spotykamy, właśnie już tak staramy się, żeby co roku to było. Spotykamy się wszyscy, zawsze jest to bardziej, możemy ze sobą zawsze porozmawiać. Y, No, jest to naprawdę fajne, fajne przedsięwzięcie, fajne spotkanie.
W organizację występów włączyli się rodzice, którzy przygotowali między innymi kiermasz ciast.
Zachęcamy wszystkich rodziców, by właśnie e, zaangażowali się w kiermasz świąteczny, by piekli ciasta dla, dla wszystkich. Potem ta, tą cegiełkę sprzedajemy. Wiadomo, pieniążki są przeznaczane na nasze dzieci. Dzieci widzą, y, że rodzice coś robią, tak? Robimy to dla społeczności, dla sz- szerszego grona, dla dziadków, dla babć. Y, Później będziemy robić to, organizować Dzień Babci i Dzień Dziadka. I myślę, że te dzieci też są tym nasycone, tak? Przejmują to od nas, od rodziców i będą to chciały dalej kultowy- kultywować, tak? Że będą to chcieli dalej właśnie później praktykować w swoim dorosłym życiu.
Te środki przeznaczamy zwykle dla naszych dzieci. Y, Dofinansowujemy wyjazdy na wycieczki, na różne przedsięwzięcia ku- kulturalne, na wyjazdy do kina czy na wyje- wycieczki turystyczno-krajoznawcze.
Wydarzenie zakończyło się spotkaniem przy wspólnym stole i tradycyjnymi świątecznymi życzeniami.